R@port jest przede wszystkim prezentacją najnowszych dzieł dramaturgów polskich. Uważam, że Gdynia jako miasto, które się bardzo sprawdziło w promocji polskiego filmu yy, fabularnego, bardzo dobrze, że od sześciu lat tutaj w tym mieście można spotkać yy, dramaturgów, którzy próbują znaleźć swoje miejsce na yy, tej bardzo różnorodnej scenie, scenie teatralnej Polski. I można zobaczyć bardzo, bardzo różne, bardzo często odległe od siebie estetycznie czy, czy ideowo przedstawienia, bo na tym polega festiwal, że to jest spotkanie myśli, spotkanie myśli, niekoniecznie myśli spotykających się ze sobą, czy sobie wtórujących.
W Polsce są duże pieniądze, naprawdę duże pieniądze. I to jest piękne, tak krzepi. To będzie opowieść o pasji i namiętności, o życiu i o śmierci, o miłości i o nikczemności. Znacie? To posłuchajcie. Dziewczyny!
Takim preludium do raportu jest Gdyńska Nagroda Dramaturgiczna, która będzie miała dzisiaj swój finał. To są sztuki, które nie były wystawiane, które nadstają autorzy. Czyta to grupa ludzi. Jest pierwsza selekcja tych tekstów, potem kapituła zostaje z trzydziestoma tekstami, no i zostaje pięć tekstów, które w ciągu ostatnich dwóch dni tutaj na tej scenie miały swoje takie czytania, ale właściwie mikro, mikroinscenizacje. I z tych pięciu y, sztuk kapituła wybierze laureata Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej. To już za, za chwilę.
To ja jestem czwarty raz na właśnie w finale Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej i, no i cieszę się, że, że, że w końcu jest pierwsze miejsce. Zimny bufet to jest historia brata i siostry, którzy się spotykają dzień przed pogrzebem matki. On jest lekarzem, ginekologiem, jak samo sobie mówi, wpuszcza nowe życie do życia, a ona jest life coach, czyli uczy jak żyć, uczy jak być cały czas zadowolonym, jak być szczęśliwym, jak po prostu cały czas tylko mówić sobie yes I can, yes I can.
I zderzenie tego, co tragiczne, z tym, co komiczne, jak gdyby jest napędową całej tej, tej sztuki. Nie ukrywam, że ten mój tekst jest dosyć trudny, bo właściwie wywodzi się z teatru śmierci. Nie jest to atrakcyjny temat dla współczesnego teatru, który chce przyciągać widza.
Przez te wszystkie lata laureaci Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej otrzymywali nagrodę, ale nie było tej nagrody największej, gwarancji wystawienia w teatrze. Ja chcę od tego roku wprowadzić coś takiego, że Teatr Miejski skorzysta ze swojego prawa i chcę, żeby to była zasada na następne lata, że jedna z pięciu finałowych sztuk znajdzie się zawsze w repertuarze Teatru Miejskiego w następnym sezonie i to na początku sezonu. Ja myślę, że na takim festiwalu jak R@port powinno być to wszystko, co, co, jest jako, co się różni od siebie w Teatrze Polskim, co jest jakąś taką y, bardzo kolorową propozycją i możemy zobaczyć bardzo różne charaktery pisma reżyserów, którzy y, w sztuki młodych dramaturgów wpisują swoje widzenie teatru. Ja myślę, że to jest, to jest bardzo istotne.
Nic nie zapowiadało tragedii. Nie wiadomo, dlaczego targnął się na swoje życie. Przepraszamy! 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 Był wesoły, nosił w sobie życie.
No mam nadzieję, że gong to było symboliczne. Może ktoś zrobi ten mój tekst. <laughs> Może to mi bije ten dzwon. <laughs> Yes, I can. <laughs>
Czterech facetów robi cztery okrążenia. Schleswig-Holstein otwiera ogień na Westerplatte, godzina czwarta czterdzieści pięć.
Nie umiem! Nie zrobię! Nie! Nie dojdę! Nie dojdę! Ostatnie! Nie! Koniec! Usta! Sucho! Żwir w usta!